Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o top 5 moim zdaniem najlepszych coinów takich giełdowych. Poruszę tutaj coiny DEX-ów, zdecentralizowanych giełd oraz poruszę parę coinów takich normalnych giełd, CEX-ów, czyli scentralizowanych giełd. Jeszcze przed odcinkiem zajrzyjcie sobie w opis na kanał Kryptowaluty dla początkujących, tam macie link do tego filmu. Jest konkurs na 1500 zł, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś komentarz, macie szansę wygrać. Jak coś ja nie subskrybuję, nie łapkuję, ani nie ma komentarza, bo jestem niezalogowany, jestem na innej przeglądarce i nie mam tu konta YouTube podpiętego, ale dobra, myślę, że możemy zaczynać. Na start token giełdy FTX. Jest to największa, największa konkurencja moim zdaniem dla całego Binance'a obecnie. Nie mam na myśli Crypto.com, tylko właśnie giełdę FTX, o której nie nagrałem jeszcze filmu, kiedyś nagram. W bio macie, w opisie macie link do rejestracji na tej giełdzie, ale giełda naprawdę porządna, wspiera naprawdę dobre projekty. Posiadanie tokena FTX też jest bardzo, bardzo przydatne. Stejkując 25 tokenów FTX, czyli 1700 dolarów, więc trochę sporo, możecie dostać darmową wypłatę ERC20, co może teraz jakby specjalnie nie jest przydatne, ale powiedzmy przy większych wzrostach na krypto znowu to będzie bardzo, bardzo przydatne. Wypłaty z Binance'a wchodziły po 70-90 dolarów, więc taka darmowa wypłata raz dziennie jest na pewno fajna, no co mogę powiedzieć. Token bardzo fajny, aczkolwiek no nie ukrywam, że mam go parę, ale będę polował po 50 dolarów. To jakby to był mój cel w głowie, miałem, żeby zakupić ten token po 50 dolarów. No niestety uciekł mi standard, więc jeżeli będę go mógł znowu zakupić za tyle, to go z chęcią kupię, a jak nie, to to co mam musi mi wystarczyć. Trzymam to bardziej spekulacyjnie, bo aż tak tej giełdy znowu nie używam, a do 25 tokenów mi daleko, ale token na pewno bardzo, bardzo ciekawy i jest jakaś szansa na wzrosty na nim. Kolejny token to jest PancakeSwap, jest to właśnie zdecentralizowana giełda, tak zwany DEX. Logujecie się tam przez swojego MetaMaska i co widzę w tym coinie? Coin generalnie bardzo fajny, bardzo fajnie PancakeSwap działa, uważam, szczególnie na tym Binance Smart Chainie. Binance Smart Chain dla mnie jest taką zagwozdką, bo z jednej strony jest on fajny, z drugiej strony jest to takie mech, ale coin fajny, fajna jest ta giełda, fajnie to tam działa, bardzo duży staking jest dla PancakeSwapa, dla tego cake'a, więc ja tam swoje cake'i trzymam w tym stake'u, chyba 70 czy 80% jest rocznie, więc z paru cake'ów już zaczyna skapywać fajne siano. No ja cake'i kupowałem po jakieś 15 dolarów, także trochę innej cenie, no po 15 dolarów, aczkolwiek pamiętam, że dwa swoje chyba pierwsze cake'i kupiłem po 30 dolarów gdzieś Gdzieś tu dokładnie, po tym pierwszym spadku. Uznałem, że dobra, warto zakupić, bo spadło i fajnie to kupiłem dwa cake'i za 60 dolarów właśnie po cenie 30 dolarów tu, no i jak walło do 15 to było nieprzyjemnie, ale tu już sobie normalnie dokupiłem, stejkuję i już na plus, fajnie. Kolejnym tokenem jest KCS, czyli KuCoin token. O giełdzie KuCoin już Wam filmik nagrywałem, również macie w opisie link do niej. Giełda bardzo fajna, dla mnie jest to giełda taka spekulacyjna. Mam na myśli to, że no nagrałem to w filmie, mam tam parę kryptowalut, takich gemów, które mają szansę na ogromny procent, aczkolwiek mają większe ryzyko niż inne tokeny, no i jednocześnie są dostępne tylko na KuCoin na ten moment. Plus KuCoin jakby współpracuje ze starterem, to jest jakby kolejny, kolejny dodatek. No ja na razie mam 6 KuCoinów, więc nie jest to za dużo, w planach mam 10, tak jak mówię, dla mnie ta giełda jest fajna, aczkolwiek no też nie ukrywam, nie mam na niej zbyt dużych środków, bo jest to poniżej 300 dolarów. Ja tam gram czysto spekulacyjnie na paru, paru coinach. Myślę, że warto jakby o tym powiedzieć, ale co, jest to jakaś tam pozycja w moim portfelu, ale na spokojnie. Małym kapitałem. Następnym tokenem, który jest, uważam, bardzo niedoceniony na ten moment, jest token giełdy Ascendex, ASD, taki ma skrót. Wcześniej ten token się inaczej nazywał, przechodził rebranding z 7 centów, urósł na ponad 3 dolary. Nie pamiętam, jak on się wcześniej nazywał. Szczerze zapomniałem nazwy nawet tej giełdy, jak ona się wcześniej nazywała. A nie ukrywam, że jak zmienili nazwę na Ascendex, to się śmiałem, że ta nazwa jest popieprzona i nikt nie będzie pamiętał tej nazwy. A nie ukrywam, że nie pamiętam już poprzedniej nazwy tej giełdy. A, BitMax, BitMax, dobra, jest napisane. Czyli BitMax, no. BitMax, to się śmiałem, że właśnie jak zmienili nazwę na Ascendex, to nikt nie będzie pamiętał, a w tym momencie nie pamiętałem ich poprzedniej nazwy, tylko Ascendex, no. Także token, uważam, jest bardzo niedoceniony na ten moment, bo 200. miejsce w market capie, jak na scentralizowaną giełdę, jakaś szansa na wzrosty, ale też giełda, no nie wiem, no mi się z tej giełdy bardzo przyjemnie w sumie korzysta, aczkolwiek widzę, że dużo, dużo inwestorów jej nie wybiera i woli wspomnianego wcześniej FTX-a lub KuCoina lub Gate.io, którego ja osobiście nie lubię, aczkolwiek no dostęp jest taki tam na Gate.io, że jest najwięcej coinów, ale no Gate.io nie uwzględniłem w swoim osobistym rankingu, ale wiecie, każdy ma inny ranking. I ostatnim coinem, który również uważam jest niedoceniony na ten moment i chyba nawet lepszy niż Cake, jestem w stanie powiedzieć. Chyba nawet najlepszy dla mnie jest to coin, jak tak myślę. W sensie patrząc zysk a strata, potencjalny zysk a potencjalną stratę, to One Inch jest chyba najlepszym coinem na ten moment. Ich zdecentralizowana giełda obsługuje chyba wszystkie takie ważne chainy jak Binance Smart Chain, ERC20, Matic, I zapomniałem teraz. I chyba jeszcze jednego chaina obsługują, nie jestem pewien, nieważne. Bardzo fajna giełda zdecentralizowana, najlepiej mi się jej używa, jeżeli chodzi o... No o co? No fajnie mi się tej giełdy używa, może przesadziłem, że najlepiej, bo jeżeli chodzi o BSC, to używam PancakeSwapa, aczkolwiek ta giełda 1inch naprawdę daje świetnie radę, również zdecentralizowana i co? Tam również macie staking, Harmony i tutaj Avalanche jeszcze mają po tych sieciach. Tam również macie staking tego tokena, również fajny procent, bo chyba 50% rocznie wpada, więc również polecam sprawdzić sobie. I to na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Takie tokeny giełdowe moim zdaniem są obecnie fajne. Jest jeszcze BNB, które jest powiedzmy królem tokenów giełdowych, aczkolwiek no z BNB już jest dużej kapitalizacji. Sieć Binance Smart, w sensie dalej uważam, że BNB jest teraz niedocenione, trochę rynkowo, mocno spadło, a nie odrobiło tych wzrostów, więc jakby czuję tutaj, że tu będą większe wzrosty, bo BNB musi sobie wyżej w kapitalizacji wejść. Też na Binance, nie ukrywajmy się, nic nie dzieje specjalnego dla posiadaczy BNB, aczkolwiek fanem już nie jestem, tak jak kiedyś byłem. I to na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Wpadnijcie jeszcze w opis i kliknijcie sobie link do tego filmu, skomentujcie tam i wpadnijcie do Marka. Dzięki za oglądanie i cześć.